trzynastego maja już wtedy będziemy mieli przyjemność zobaczyć Justynę Steczkowską na eurowizyjnej scenie. Miałeś przyjemność zobaczyć próby, śledzisz to, co się dzieje?
Nie widziałem prób, nie śledzę tego, co się dzieje. Słyszałem tą piosenkę, bardzo kibicuję Justynie. Sam miałem przyjemność z nią wiele razy występować, nawet grać w jej zespole jako jeszcze chłopak, który nie miał zespołu Zakopower, więc mm, wierzę głęboko, że osiągnie sukces. Życzę jej tego z całego serca.
Jak wspominasz współpracę z Justyną?
Było bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Wspominam to z sentymentem. Grywaliśmy i kolendy razem i, i, i też brałem udział w jakichś tylko jej koncertach, takich zwykłych, świeckich. Więc cóż, no, darzę ją sentymentem i tak jak mówię, trzymam za nią kciuki.
Ciężko mi powiedzieć cokolwiek, ponieważ nie słyszałem tego utworu i no i nie wiem, co o nim powiedzieć. Nie będę mówić tak jak niektórzy ludzie <laughs> dużo na temat, który nie jest przeze mnie zbadany. Nie, nie słuchałem tego utworu. Przykro mi.
Nie ma problemu.
Nie, nie, nie specjalnie żyję polską Eurowizją i Eurowizją w ogóle jako taką, więc te całe eliminacje mało mnie obchodzą. E, rzeczy artystów, których śledzę na bieżąco i rzeczy dobre do mnie docierają na bieżąco i żadne eliminacje, preeliminacje czy konkursy nic jakby w tym wszystkim nie zmienią, szczególnie jak nie mają za, za, na celu odkrywania nowych postaci, tylko jakby kolejne prezentacje osób, które już na tej scenie istnieją.
No, zdecydowanie Justyna Steczkowska istnieje dość długo, oczywiście, tym bardziej, że to nie jest jej pierwszy udział w Eurowizji.
Legendą, oczywiście. Tak, to wiem, bo wychowywałem się na tej pierwszej fali popularności Justyny Steczkowskiej. Osobiście strasznie ją szanuję, no ale tego utworu po prostu nie słyszałem.
Uważam, że Justyna jest absolutnie kompletną artystką, świadomą, piękną, no przezdolną, świadomą głosu swojego, ale też swojej kobiecości, yy, świadomą sceny, więc jestem o nią absolutnie spokojna. Yy, myślę, że to jest utwór, który ma naprawdę dużą szansę na Eurowizji się przebić. I tak się czasami mówi, że piosenka jest eurowizyjna, nie? I, i, i ja mam takie wrażenie, że to jest eurowizyjna piosenka. Więc y, mam wielką nadzieję, że Europa to doceni i że będziemy, wiesz, zdobywać szczyty, no.
A jak myślisz, które miejsce możemy zająć?
Nie wiem, mam, myślę, że przejdziemy do, do finału, będę za to bardzo trzymała kciuki, a w finale, wiesz co, już tak niejednokrotnie, ja chyba nie mam takiego <laughs> zmysłu do obstawiania, bo y, bardzo często te werdykty były zupełnie inne, chociaż parę razy obstawiłam też zwycięzcę, ale potem te drugie, trzecie, czwarte miejsca to często było jakieś tak wywrócone, że ja się nie spodziewałam, więc no oczywiście, żebym chciała, żebyśmy zwyciężyli tę Eurowizję i będę za to bardzo trzymała kciuki, yy, ale najważniejsze jest to, że mamy naprawdę godną reprezentantkę, która na pewno świetnie zaśpiewa, która y, przyniesie nam wszystkim dumę. I, a co się wydarzy później, jakie to będzie miejsce, to już jest inna para kaloszy, nie do końca już zależna o, od nas. Trzymam kciuki, żeby Justyna była zadowolona z tego wykonu ym, i tyle.